Brrr, ale tu jest zimno. Co jest? SmileSlow Team? Jak to wygląda? Wow, szalik? Ale długi. Naprawdę solidny. Czapka, jaka mięciutka. Wow, ej, dobrze mi siedzi. Nawet te rękawiczki tutaj były. Ale dopasowane, jeszcze minka uśmiechnięta. Może być. Nawet skarpetki. Przymierzmy, zobaczmy. Bum! Całkiem wygodne. Ile minek tutaj jeszcze jest?
Zestaw zimowy SmileSlowa dostępny na sklepie smileslow.pl, także pospiesz się.
Uwaga widzowie, za 3 sekundy zamykam oczy, nie będę nic widział, a wy musicie się schować, a wy kliknąć łapeczkę w górę, kto mnie słyszy, kto to ogląda, to klikajcie, a kto tutaj jest, to się chowa. Za 3, 2, 1, nic nie widzę, zasłaniam się skarpetką.
Teraz!
Chowamy się, chowamy.
<laughs> Nic nie widzę, nic tutaj.
To my się chowamy.
<laughs> Ej, fajną mam elegancką zasłonę, ej, ja tu nic nie widzę. Schowaliście się, 3 sekundy już minęły, odsłaniam elegancką opaskę na oczy, zobacz, jaką mam opaskę na oczy. <laughs> Ej, fajna opaska? Zobacz, jaka fajna opaska. <laughs> Ja, to jest skarpetka tak naprawdę. Takie skarpetki są dostępne na moim sklepie SmileSlow Team, zobaczcie. Nowa kolekcja już wleciała w pracę, zobaczcie, sprawdzajcie. Dużo nowych rzeczy, bluzy, koszulki i poduszki, jak widzicie sami, choinka jeszcze jest, prezenty jeszcze są. <laughs> A teraz idziemy, patrzymy, zobaczmy, co oni tutaj, gdzie się pochowali, co zrobili, gdzie jesteście, bo to jest skolorowany, chowany.
Mnie nie znajdziesz, nie ma opcji.
A zaraz zrobimy chowanego bez kolorów, słyszycie?
Nie znajdziecie mnie.
Będzie chowany, ale bez kolorów. W rundzie drugiej, zaraz to zrobimy. Tylko pierwsze muszę ich znaleźć, nie wiem, gdzie oni pobiegli, więc poszukajmy ich. Gdzie jesteście? Taś, taś, czekaj, oni...
Mała podpowiedź niedaleko ciebie.
Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, żeby mi pomóc. Jak ich widzicie, to kliknijcie łapeczkę, jestem ciekawy. Teraz sobie wejdę tutaj do pierwszego pomieszczenia, tu nikogo nie ma, nie ma, dobra. Idę do drugiego pomieszczenia, może ktoś tutaj będzie. Otwieramy drzwi, tu nikogo nie ma. Gdzie oni się pochowali, to jest pytanie. Tutaj też nikogo nie ma.
Mnie nie znajdziesz.
Szukaj, szukaj.
Ej, co jest grane? Gdzie oni są? Gdzie wy jesteście, ja się pytam.
No ja mam fajną skrytkę.
Ja cię widziałem.
Ej, czekaj, czekaj.
Ja mam taką skrytkę, słuchaj.
Jeszcze w ogóle to jest psi patrol tutaj gada, też się chowa. Może tutaj się schowaliście. Ej, jak dobrze się pochowali. Czekaj, ej, widzę go.
Ej, jesteś blisko mnie.
Ej, to jest skolorowany chowany, ona zrobiła się na różowo.
Co ty widzisz niby?
LOL, kto tutaj jest?
Ona to ja jestem.
A to ty, Alek.
<laughs>
Nie, kto to jest? Kto to jest?
Alek.
No to ja jestem.
Ja myślałem, że to Patrycja. <laughs> Ej, czemu ty się przebrałeś jako dziewczyna?
No bo nie miałem innych różowych rzeczy.
XD. O serio, on ubrał. Ja myślę, że to Patty stoi, ja mówię,
Ale szukaj dalej, szukaj dalej.
co to za laska, ja mówię, co to za ładna dziewczyna, nie? A to Alek!
No przynajmniej ładny jestem, no.
<laughs> Dobra. Dobra, idziemy dalej, idziemy szukać. Alka znalazłem.
Ale byłeś tak blisko mnie.
Ej, co, blisko byłem? Blisko? Tutaj, o, tutaj jest bardzo ciemno, nic nie widzę. Przydałaby się latarka. Przydałaby się latarka, ja was nie znajdę, ja wam dam. Czekajcie, odpalę latarkę, a wy odpalcie łapeczkę, gnijcie łapeczkę taką uśmiechniętą, jedną w górę. Ja sobie sprawdzę, kto klika łapeczki, a kto nie. I też pamiętajcie o, czekajcie, subskrypcji. Zostawcie subika takiego, pokazuję wam tu, halo widzowie, subskrybujcie kanał. Ja sobie sprawdzę, kto subskrybuje, a kto nie. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Ja nie widzę, ja nie wiem, jak ty mogłeś mnie nie zauważyć.
Zobaczę.
Nie, czekaj, ja patrzę tutaj lornetkę, mówię, latarkę.
Ty
Latarkę, ja widzę twoją
Latarkę.
byłeś w tym pomieszczeniu, w dodatku byłeś tu już.
latarkę, jak świeci.
Gdzie byłem? Gdzie? Mów ciepło, zimno.
A ja tu jestem.
Tu jesteś?
Zimno, zimno.
Ja jestem gdzieś blisko tej pierwszej osoby.
Gdzie jesteś? Gdzieś blisko? A widzisz mnie czy nie? Widzisz mnie? Czekaj.
No, przed chwilą cię widziałam.
Gdzie mnie widziałaś? Tutaj wchodzę, czekaj.
Na schodach wchodziłeś.
O, ej, tu są zamknięte drzwi w ogóle. Ej, czemu tu są zamknięte drzwi? Sekret mam pierwszy nowy. Zamknięte drzwi na Roblox. Sekret. <laughs> Sekret na BROOKHAVEN. To ja znalazłem. <laughs> To ja znalazłem zamknięte drzwi. Słuchajcie, wszystkie drzwi na BROOKHAVEN są otwarte na Robloxie, a tutaj są zamknięte. Mam sekret, Patty.
To dobrze, przyda się.
Ej, i nie ma tutaj klucza. Ciekawe, gdzie jest klucz. Musimy to znaleźć. Kolejny sekret. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Ale dalej zimno.
A czemu to wszystko jest zamknięte? O co tu chodzi? Ej, wiecie, czemu tu jest zamknięte drzwi? Nie mogę przejść dalej.
Bo oni się pozamykali, żebyś nie mógł ich znaleźć.
Nie wiem, nie mogę, dobra. Ej, serio, ej, dobra, to jest kolorowany bardzo, bardzo ciężki.
Ciepło, ciepło, ciepło.
A, idę teraz tędy, dobra.
Ja jestem tak na widoku, tak perfidnie, że...
No jesteś!
No brawo ty!
Ej, dobra, to i jak zrobiłam, ty patrz, pokolorowałaś na brązowo i w kształcie szafki.
To ja. No widzisz?
Lol, ej, to było serio dobre, bardzo dobre.
Ej, tu można zmieniać to. O.
Ej, kolor zmieniać można, co ty gadasz?
Nie wiedziałam.
Ej, jak ty to zmieniasz, lol?
<laughs> Tu z boku są kolory, zobacz.
Ej, ona zmienia kolor w budynku, ja serio tego nie widziałem. Kolejny sekret na BROOKHAVEN.
Haha. Wow.
<laughs> Kolejny sekret.
Ej, SmileSlow, pomóc ci, pomóc ci?
Dobra, gdzie, co? Nie, nie pomagaj.
Widziałem ci... A, dobra, to nie pomogę.
<laughs> Dobra, idę dalej, idę dalej. O, tu jest takie słabe.
Ej!
Nie no, masakra, to by było bardzo słabe.
<laughs> Ale jako trzeciego mnie znalazłeś.
Idziemy dalej, dobra, jeszcze zostało, jeszcze ile? Jedna osoba została, to Psi Patrol. Gdzie jesteś?
No właśnie.
Czekaj, tu jest jeszcze Psi Patrol. Jedna osoba mi została. Gdzie ona by mogła być? Idziemy tutaj, zobaczmy.
Mogę dać ci podpowiedź, że już byłeś w tym pomieszczeniu.
Byłem w tym pomieszczeniu. Dobra, mów ciepło, gorąco.
Byłeś i nie widziałeś.
Nie widziałem? Co? Gdzie jesteś? Czekaj, gdzie oni są? Tutaj nie ma. Ej, to są dobre skrytki. Patty, pomóż mi. Patrycja, gdzie ona jest?
Dobra, dobra, ja już idę z tobą. Gdzie zaczynamy?
Gdzie ona by mogła być?
Zaczynamy stąd.
Gdzie jesteś? Hał, hał! Czekaj, tutaj może? Nie, tutaj nie ma. Ej, gdzie jest ten psi patrol? Czekaj, tutaj też nie ma. Jednej osoby mi brakuje.
W klubie może, w klubie.
W klubie? Ale tam byłem u góry. Czy mów?
Ona mówiła, że byłeś tam, więc może musisz do klubu pójść.
Mów ciepło, zimno, ostatniej osobie mi brakuje. Gdzie ona by mogła być?
No, na razie jest zimno z tego, co ja wiem.
Dobra, no to mów gorąco, ciepło. No czekaj, tutaj już byłem.
Zimno, lodowato cały czas.
Ej, psi patrol, mów gorąco, ciepło, zimno. Gdzie to jest?
Ja już mam.
No jak na razie zimno.
Zimno? Dobra.
Ale już dwie osoby mnie znalazły.
Co?
Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną.
Gdzie to jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie ona była? <gasps> Ej, jaka dobra skrytka, lol, pod ladą ona była!
<laughs>
Nie patrzyłem pod ladę!
Ej,
Haha, widzisz?
Ale cię porobiła.
ona udawała ladę, patrz na to! Jo, ale dowalone ladę, dobra. To teraz robimy jeszcze trudniejszy chowany. Ale teraz bez kolorów.
O nie, to będzie za trudne.
Kolory znikają.
Co?
Wychodzimy teraz na środek Brookhaven i kolory znikają, słyszycie? Kolory znikają. Czekajcie, włączymy teraz jasność, włączymy jasność, tutaj jest jasność. I uwaga, kolory znikają za 3, 2, 1 i zobaczcie teraz! Jest bez kolorów, widzicie? Normalnie nie ma kolorów na Brookhaven.
Jak to wygląda?
Jest wszystko szaro. Wyłączyłem kolory na Brookhaven. Wiecie, że tak da radę? A, tylko ja tak potrafię. <laughs> Teraz będzie chowany, kolorowany, w sensie bez kolorów, ale pół normalnie, pół szary. No nie, w zasadzie cały szary, bym powiedział. Ale dobra, no to w takim razie chowamy się. Zobaczymy, jak bez kolorów sobie poradzimy. Czy to będzie cięższe? No to zobaczmy w takim razie, bo żadnych kolorów nie widzę, więc każdy może być jako szary. No to w takim razie będzie ciężko wybrać to.
To kto szuka?
No to teraz szuka Alek może. Alek niech
Alek
Teraz co,
szuka.
do roboty!
ja szukam.
Dobra, Alek szuka, teraz Alek szuka, ja będę się chował i później ja będę szukał znowu. No to w takim razie Alek, chodź tutaj. Alek jest cały szary, dobra, weź tutaj stań.
No, idę, idę.
Patrz się w choinkę, patrz się w choinkę. Okej, dobra.
Dobra, patrzę się w choinkę.
I teraz my się chowamy i tutaj na tym terenie, na tym, patrz, patrz Alek, tutaj my, zacz tutaj,
Ja mam dobrą skrytkę, chodź za mną.
No.
tutaj, tutaj, tutaj prosto będziemy się chować, nie? Dobra, okej, jesteś gotowy?
Dobra. Tak.
Policja i szpital, więcej nie, więcej nie. Dobra, go, policja i tylko szpital, bez kolorów, bez kolorów normalnie, nie?
Chodź, chodź, ja mam dobrą skrytkę, chodź, chodź, chodź.
Ja będę miał najlepszą skrytkę.
No, ja się chowam.
Tutaj, tutaj, chodź, Smaj, ja ci pokażę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Chodź tutaj, chodź do mnie.
Gdzie mam iść? Tutaj, do góry? Co?
No chodź, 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 chodź.
Wspinać się, dobra. Gdzie mamy tutaj pójść?
Chodź tutaj, tutaj.
Czekaj, tu... Ej, co jest? Jak ty... Co? Jak to można?
Cicho, cicho.
O lol, genialna skrytka!
No. No, nic nie zdradzaj.
Ej, dobra, ta skrytka rozwaliła mi głowę.
<laughs>
<laughs> Ej, serio jest dobra. Patrzcie na tą skrytkę. Ona jest taka dobra jak SmileSlow Team! <laughs> Możecie wejść zobaczyć, słuchajcie, poduszki są takie eleganckie. I uwaga, nowość na moim sklepie, szaliki! Szalik SmileSlow Team, patrzcie jaki wielki. Taki szalik jest dostępny na moim sklepie. On jest naprawdę wielki, jak się nim obwinę, to prawie cały, widzicie? Elegancko, takie szaliki są dostępne, długie, puszyste i grube. Ogrzeją was tutaj w chłodne dni. A teraz
Dobra, to ja was szukam.
Ja jestem gotowy.
Alek już szuka. Alek już szuka, no to weźmy się skupmy.
Szukam was.
Alek już szuka, więc się kryjemy. Alek, dawaj, zaczymy.
A ty możesz go obserwować, Smaj, z innej kamery, pamiętaj.
Dobra.
A właśnie, mogę go obserwować.
Najpierw jestem na policji.
Czekaj, jak to się robiło? <gasps> Patrz, mogę latać!
Shift. No, no, no.
O, ej, mogę latać, patrzcie na to, widzowie! Mogę go obserwować z kamery.
I teraz możesz go śledzić, haha.
Patrz, my tutaj jesteśmy, widzowie, tutaj jesteśmy.
Dobra, tutaj nikogo nie ma.
A Alek jest?
Okej, patrzę dalej.
Alek, gdzie jesteś? O, tutaj idzie, dobra.
No ja jestem na policji teraz, patrzę sobie.
Nie znajdziesz mnie, <laughs> ha, ha, ha.
Zobaczcie, Alek szuka, jest na policji, przychodzi. Ja patrzę teraz z perspektywy takiego spektatora, że on mnie nie widzi jako ducha, nie? No i teraz patrzymy na Alka, gdzie on będzie chodził.
Dobra, tutaj też nic nie ma.
Zobaczymy, czy... Alek, gdzie ty szukasz?
Tutaj tak samo, no ja na policji patrzę, szukam.
Aha, nie może znaleźć, Alek.
Ej, ktoś tu się chowa, czy mi się wydaje?
Gdzie ty masz w ogóle włosy, Alek?
Ej, ktoś tu leży. Ej, znalazłem psi patrol, Pod łóżkiem.
Gdzie leży? Ej, pod łóżkiem, lol, jakie dobre to
<laughs>
Co?
było! Ej, mocne to było dobre, to było serio dobre, to było dobre.
No bo but wystawał, to dlatego znalazłem.
No, to było dobre, akurat to było dobre, no. Dobra, okej,
Dobra, to ją zamykam.
<laughs> Psi Patrol nie dał rady, nie dał rady, dobra. No to w takim razie teraz lecimy za Alkiem, dobra.
Dobra. Teraz szukamy jeszcze... Szukam Sebka.
Gdzie tutaj oni są, ale gdzie oni są
Gdzie jest Sebek?
Mnie nie znajdziesz ich prędzej.
tutaj? Ale jest ciężko, jest to bez koloru, widzowie, więc mamy naprawdę ciężko. I Alek w zasadzie...
No właśnie nic kolorów nie ma, ja tu nic nie widzę, no.
No, wszystko jest jednego koloru, czyli szarego, to jest naprawdę hardcore, nie? No dawaj, dawaj, Alek, no dawaj.
No tutaj chyba nic nie ma, muszę wyskoczyć, czekaj, o.
Tak, gdzie wyskoczyłeś?
Dobra, wyskakuję.
O, tutaj wyskoczył, dobra, on biegnie. Jak coś, to szpital tylko jeszcze ci został. I policja, ale dobra, podpowiedź.
No właśnie idę do szpitala.
Jeszcze góra policji, szukaj góry policji, jeszcze do góry policji.
Górę policji, dobra, to idę zobaczyć.
No, przyjrzyj się dobrze, nie?
Górę policji, Alek idzie do góry policji, zobaczcie. A my się tutaj kryjemy, Patty! Yeah!
Cicho, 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 cicho.
Dobra, wchodzę tutaj po drabince.
Aha! My jesteśmy tutaj, on nas nigdzie nie znajdzie. Ja, to jest
I
On nie zna tego sekretu.
skrytka naprawdę. O lol, idzie, idzie!
gdzie wy możecie tu być?
Nie, zimno, zimno, Alek, zimno, zimno, bardzo zimno. Zimno.
Zimno? Dobra.
O, czekaj, czekaj, prawo.
Ekstremalnie zimno.
Ciepło, ciepło, gorąco. Ciepło, gorąco, mega gorąco.
Gorąco?
O, to idź, zobaczymy, zobaczymy.
I co teraz? Czekaj, piłeczką rzucę.
Idzie, idzie, gorąco, gorąco. Już nie podpowiadam.
Tutaj nie, tu też nie.
Tu jest gorąco, nie podpowiadam.
Tu jest gorąco? Tutaj?
Ja go nie widzę, więc ciężko mi powiedzieć.
Siema!
Jej!
Ej, z moją podpowiedzią to było.
A, znalezieni, jacy słabiacy.
Ej, z moją podpowiedzią to było z moją podpowiedzią, tak byś nas nigdy nie znalazł.
Siema! No możliwe, możliwe, no.
No, lecimy teraz do Sebka.
No to jeszcze ja.
Gdzie jest Sebek?
To idę do szpitala znaleźć Sebka jeszcze.
Gdzie jest Sebek w takim razie? Idziemy zobaczyć do Sebka, dobra.
Szukajcie, a znajdziecie. Tylko dobrze musicie szukać.
Ja Alkowi trochę podpowiedziałem, dlatego że on by nas nigdy nie znalazł. Ja bym wiedział to. Ale później będziemy mieć jeszcze lepszą skrytkę. Dobra, no to w takim razie idziemy.
Dobra.
Jedna osoba została i jest to Sebek. Sebek tylko został. No, dawaj, dawaj.
Patrzcie na sufity, tyle wam powiem.
Tutaj Seb na sufity? Dobra, to ja będę patrzył cały czas w sufit.
No, dawaj, dawaj, zobaczymy, czy znajdziesz, Alek, no.
Tutaj. Tutaj nic nie ma, tu nic nie ma, tutaj też nie.
Gdzie jest Sebek?
Dobra, to tutaj.
Ale jest mega ciężko, naprawdę.
Musisz do góry patrzeć, pomóż mi.
Ale tu jest wszystko tak szaro, że nie wiem, gdzie byłby Sebek, nie? Tu jest szare, tu jest szare, on by mógł wszędzie się ukryć.
No właśnie, jest tak szaro, że mi się wszystko zlewa.
Ej, bo ktoś tu leży.
Ej, nie!
On udawał pacjenta!
<laughs> On dopiero po minucie się
Ej,
On udawał pacjenta, lol!
skapnął.
ja myślałem, że to pacjent leży, serio.
Pacjenta udawał XD, serio. Dobra, ej, mamy wszystkich. Alek...
Mogłem kurtynę zasłonić, nie pomyślałem.
No właśnie, no. Alek tak pół na pół, ale dobrze ci poszło. Dobra, to teraz Sebek.
Ale znalazłem wszystkich, więc jest dobrze.
Dobra, to ja szukam.
To teraz Sebek. Teraz Sebek szuka, zobaczymy, czy on da radę. Uwaga, bez kolorów. Jak przegrasz, to płacisz mi 100 zł.
Dobra, a jak wygram, to ty mi 200.
A jak wygrasz, to dam ci 200. O, a ty mi stówę. O.
Dobra, to gdzie się chowamy?
Ej, dobra, to 100 robuxów wtedy, na robuxy. No, w takim razie, dobra, no w takim razie wybieramy miejsca.
Gdzie się chowacie?
Patty, gdzie byłyby najlepsze miejsce? Patty?
Nie wiem, obojętnie, możemy tutaj w urzędzie.
Możemy zrobić w urzędzie, okej.
Chodźcie do ratusza.
Biegniemy, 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 dawajcie. Gdzie? W urzędzie? Tam jesteście? A czemu tam ktoś jest?
Tu jest urząd.
A tutaj jest urząd, dobra, dobra, dobra. Okej, no to zróbmy w takim razie. I też cmentarz się zalicza.
Tak.
Okej.
I cmentarz się zalicza, dobra. Urząd i cmentarz, dobra. No to w takim razie teraz Sebek. Sebek, chodź tutaj, Sebek. Chodź tu, chodź tu.
No ja tu jestem, na środku.
O, dawaj, dawaj, Sebek, dawaj, dawaj, szybko rowerem podjedź.
No biegnę.
Okej, tutaj zasłoń oczy. Tutaj możesz stanąć sobie tam i zasłoń oczy. Tu jest to, tutaj my się schowaliśmy, nie? Dobra, i Fire Station jest. Te dwa budynki. Urząd, Fire i cmentarz. Dobra, no to lecimy.
Ej, to są 3.
A gotowy, nie, to są dwa, bo cmentarz to nie jest budynek. Lecimy, 3, 2, 1 i chowamy się, a ty na razie nie patrz. Nie patrz, nie patrz.
No nie, jestem tyłem, przodem do ściany.
Dobra, dobra, nie patrz, nie patrz, nie patrz, tylko ja biegnę teraz, nie patrz. Mi tylko spróbuj patrzeć, nie? Jak będziesz patrzał. O, dobra, teraz idę teraz tutaj, patrzcie to.
Dobra, odliczam od 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Czekaj. No, no, dobra, dobra, dobra. Ej,
Szukam!
Dobra, ale mam kryjówkę, nie znajdzie mnie.
oszukał!
Szukam,
Oszukał!
Mnie też, bo ja znam takie sekrety na BROOKHAVEN, że mnie nikt
szukam.
To znasz takie sekrety mocne?
nie znajdzie.
Dobra, ej.
No pewnie, że tak.
Ja też mam mocne sekrety.
Idę do urzędu.
O, jaką mam skrytkę. O, jaką mam skrytkę.
Siup, siup, siup. Gdzie wyście tu się mogli pochować? Jak tu szaro wszędzie jest.
No, bardzo szaro jest, bardzo szaro, bez kolorów.
No, mnie nie znajdziesz.
Bez kolorów jest.
Ja się z tłem zlewam.
Ej, ja też będę widzowie szary. Czekaj, ja też będę szary. Czekaj, dobra, no, ale ja będzie miał trudniej.
Ej, dobra, ja chyba wiem, ja znam tą skrytkę.
Co znasz?
<laughs>
Co znasz?
Ja pokazywałam kiedyś. Ciekawa jestem, czy...
Kiedyś, tak, pokazywałaś.
Co znasz? Pokaż.
Ciekawa jestem, czy Sebek to nie
Ej, a zapal światło, nie zgaszę światła.
Ale jak to się tu wchodziło?
A, nie wie.
<laughs> Szukaj lepiej, bo czas marnujesz.
Nie wie.
Ja nie marnuję czasu, czekaj, czekaj, ja pamiętam.
Ej, kolor mi zniknął na kamerce, nie mam koloru, jestem teraz <laughs> szary bez koloru. Ej, patrzcie na mnie, jestem bez koloru, widzicie? Jestem bez koloru teraz, o, będziesz miał ciężko znaleźć, Sebek. Patrz teraz tu.
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, bo ja tutaj szukam, na górze jestem, a na górze na razie nic nie widzę. Gdzieście wy się tu pochowali?
<laughs> Jaki mam kolor w ogóle? Jaki kolor, patrz na to, jo! Wow, wow. A jaki kolor mam w ogóle?
Dobra, tutaj chyba nikogo nie ma oprócz te przejście, ale w te przejście nie potrafię wejść.
Mnie nie znajdziecie.
Jakoś to się robiło ze schylaniem.
No, dawaj, dawaj.
Nie macie szans ze mną, co wy?
A zobacz, zobacz, Sebek. A nie może odblokować. <laughs> No i co, Sebek?
Ale myślę, że ktoś tu siedzi. Dobra, odpuszczam to, a idę gdzie indziej.
Ale lamusy.
Tak. Sebek idzie gdzieś indziej, dobra, zobaczymy. Teraz Sebek gdzie pójdzie?
Idę do straży pożarnej. Zobaczymy tutaj w straży pożarnej, czy nikogo nie ma.
Sebek jeszcze nikogo nie znalazł, jaki cienia. Sebek nikogo nie znalazł, a zobaczmy, gdzie oni są.
Bo wy macie 3 miejsca do chowania się, ja miałem 2.
Gdzie oni są tutaj? O, tu jest jakieś tajemnicze miejsce. O, co tutaj jest?
Nie, nie znajdziecie.
Nie no, nie.
Ej, mam za telewizorem! <laughs> Mam psi patrol.
Tu jest drukarnia pieniędzy, widzę Patty, gdzie Patty się kryje. Patty się tutaj kryje.
Znalazłem psi patrol.
Ej, Patty się kryje tutaj, Patty tu jest.
Dobra, idę teraz na pogrzeb
Cicho.
Ej, tu się robi produkcja pieniędzy, lol.
tutaj, te.
To jest tutaj na produkcja pieniędzy, nie? No, o nie!
Cmentarz, co tu jest na cmentarzu?
Okej, to już jedna osoba znaleziona.
O nie, mnie tutaj nie ma, mnie tutaj nie ma, mnie tutaj nie ma.
Mnie tutaj nie ma.
Czekaj, tu dziura.
<laughs> Nie ma mnie tutaj, nie ma mnie tutaj.
Ej, to najłatwiejsza wygrana w moim życiu chyba.
Aha, nie może mnie znaleźć! Nie może mnie znaleźć, Sabeusz.
Czekaj, czekaj, bo na drzewie tu gdzieś się schowali.
Ej, psi patrol, nie podpowiadaj, nie skacz! Psi patrol, nie stój w miejscu. Dobra, dobra.
A gdzie był psi patrol? Psi patrol, gdzie jesteś?
<laughs> Nie skacz, nie skacz! Bo mnie zdradzisz, bo mnie zdradzisz. <laughs> Nie może mnie znaleźć!
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Nie może mnie znaleźć, nie może mnie znaleźć, patrz.
Tu się coś robiło.
To może w zimno ciepło zagramy.
Ej, tu coś widzę. A nie, to jest tylko ten, świecidełko.
Nie może mnie znaleźć, jak ciężko ma. O nie!
A mam cię, kuku! <laughs>
Nie! Znalazł mnie!
Czyli co, jeszcze ja tylko jestem?
Wyłaź stamtąd.
Znalazł mnie najgorzej! Dobra.
Ej, dobra, słuchajcie, bo ja wiem, gdzie jest Patty i wiem, gdzie jest Alek, tylko mi musicie pomóc tam wejść, bo już nie pamiętam, jak tam się wchodziło.
Nie, Alka tam nie ma. Alka nie ma tam u Patty. No, to nie wiesz, gdzie jest Alek.
A, to tylko Patty tam jest.
A, mnie tam nie ma.
Ja. I teraz co?
<laughs>
I teraz co? A tutaj jak się Tutaj?
To weź mi pomóż wejść, jak tu się wchodziło?
Nie, tutaj się chyba nie wchodziło, to jest jakieś...
Wchodziło się, tylko nie wiem w jaki sposób.
Nie, to... Chyba nie, tutaj nie dało rady, z jakiejś innej strony. Nie dasz rady.
Nie, z tej strony!
<laughs> Nie da rady, no to w takim razie Patrycja wygrywa.
Nie podpowiadaj mu.
Nie możemy wejść.
Nie podpowiadaj mu, ej, ja to słyszałem przecież!
Nie możemy wejść w takim razie tutaj, czekaj.
Dobra, to wygrałam, dzięki.
Patrycja wygrywa.
Nie, bo ja wygrałem, bo jeszcze ja
Jeszcze Alek,
No to my wygrywamy,
jestem.
szukaj Alka.
Alek.
A,
Dobra, szukamy Alka.
Gdzie jest Alek?
no to wygraliśmy z Patty.
Czekaj, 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 ja cię znajdę.
No to Alek i Patrycja wygrywają, koniec czasu, Sebek, bo już za długo. No to Patrycja...
No dobra, ale za dużo miejsc mieliście do chowania.
Patrycja wiem, gdzie była, Alek, gdzie ty byłeś, Alek? Gdzie ty jesteś, Alek?
A gdzie są schody? Idźcie tam, gdzie są schody do banku.
Kody do banku? Co?
I tam jest basen pod nimi.
Jaki basen? Gdzie pod basen?
No woda jest pod schodami.
Ej, tu był w wodzie!
A my w banku się nie...
Wow!
O, Sebek,
Wow!
A tu, co za
tutaj jestem.
Wow!
mały wredny szprycel.
Wow! Ej, to było dobre, widzowie, jak wam się podobało, napiszcie w komentarzu, że to był kolorowy chowany, bez koloru i z kolorem. Naprawdę było ciężko, jak chcecie z nami pobawić się w chowanego, to napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, pamiętajcie o subskrypcji, kto subskrybuje, no będzie mógł z nami porać.
Ale ja dobry.
I oczywiście pamiętajcie też, moje nowe rzeczy na sklepie są poduszki, szaliki, bluzy, nowa kolekcja. Widzimy się jutro, SmileSlow Team!